Jeśli warciarze marzą jeszcze o utrzymaniu się w trzeciej lidze, to ten mecz musieli wygrać i Astro Energy Warta Gorzów go wygrała. W dwudziestej siódmej kolejce Warta podejmowała innego kandydata do spadku, Raków dwa Częstochowa, i dlatego było to z punktu widzenia obu zespołów bardzo ważne spotkanie. I Warta ciężar tego meczu udźwignęła, bo wygrała dwa do jednego. Do przerwy jednak to goście przeważali, ale na szczęście dla kibiców i piłkarzy Warty po czterdziestu pięciu minutach był bezbramkowy remis.
Pierwsza połowa, połowa na zero. Z mojej perspektywy e, mieliśmy nad nią kontrolę. Źle wchodzimy w, w drugą część spotkania, tracimy, tracimy dwie bramki, łapiemy kontakt, no i wszystko się mogło wydarzyć. No to jest piłka nożna.
Po przerwie Warta zdecydowanie mocniej zaatakowała i w pięćdziesiątej drugiej minucie przyniosło to wymierny efekt, bo po tym zagraniu Dawid Ufir umieścił piłkę w siatce Rakowa i Warta wyszła na prowadzenie. Po zdobyciu gola nie zwolniła tempa i nadal szukała okazji do podwyższenia prowadzenia. I tą okazję znalazła. Po tym jak w polu karnym zawodnik Rakowa zagrał ręką, sędzia podyktował rzut karny, a na drugą bramkę dla Warty zamienił go Adrian Bielawski.
Nie wiedzieliśmy, że musimy zagrać mocno z tyłu, a będziemy na pewno mieć swoje sytuacje i tak się stało w drugiej połowie.
Druga bramka nieco uśpiła warciarzy, którzy cofnęli się do obrony, a częstochowianie zaczęli się spieszyć i w końcu odrobili część strat po golu na dwa do jednego, którego zdobyli w siedemdziesiątej trzeciej minucie. Od tego momentu na boisku zrobiło się nerwowo, a warciarze musieli się solidnie napracować, żeby dowieść korzystny wynik do końca, ale się udało i trzy ważne punkty trafiły na konto Warty.
No, popsuliśmy tą końcówkę przede wszystkim tego spotkania, gdzie, gdzie straciliśmy po stałym fragmencie, gdzie jeszcze uczulaliśmy dzisiaj się, bo, bo wczoraj to zamknięcie nam średnio funkcjonowało. Przypomnieliśmy sobie o tym przed meczem, a mimo wszystko z tego dostaliśmy bramkę.
W innych meczach lubuskich trzecioligowców Stilon wygrał na wyjeździe z L K S Goczałkowice-Zdrój dwa do jednego, a Kalina Gubin zremisowała jeden do jednego ze Ślęzą Wrocław.